Hej, cześć, siemanko, witajcie jeszcze raz z powrotem do boju. Idziemy. Pojedynek. O, mogę wziąć potyczkę. A, już dobra. Odnośnie pytań. Pytań na... tak. Mieliście do mnie parę pytań. Więc ja sobie przygotowałem taką kartkę z takimi pytaniami. Zaraz ogarniemy jeszcze dźwięk. Gdzie to jest ustawienia? Głośność, ogólna głośność. Przyciszymy sobie głośność efektów. Też damy. Tak, okej. Wybrana muzyka, nie wiem. Damy jeszcze ciszej. Żeby nas było słyszeć dobrze. Zablokowane podczas gry. Ile mam? Zrobimy inaczej. Do boju. Ja sobie mogę wziąć potyczkę teraz, zagrać w potyczkę. Czyli wszystkie trzy mapy mogę wybrać. Dobra, zagram sobie w tych. Mieliście pytanie, jakie mam pasje. Pasje jakie mam. Nagrywanie na kanale. Praca. No nie wiem, to nie jest chyba moja pasja, ale dobra. No pasja, bo w sumie jak pracuję, to jest moją pasją. Nie wiem, hobby to też chyba jako pasja się zalicza się, więc myślę, że jazda na motorze, samochodem, nie wiem, czy będę mieć dzieci. Będę mieć na pewno, ale dopiero tak, nie wiem, za wieku 25 lat. Nie wcześniej. Nie wcześniej. Czy będę kiedyś żonaty? No na pewno będę żonaty. To jest nieuniknione, że będę żonaty. Dobra. Zagramy sobie w potyczkę, tak się nazywa chyba. Tak. Potyczka. Zobaczymy, jak to nam pójdzie. Co będę robił w dalszym życiu? Na pewno będę chciał zająć się fryzjerstwem, tak trochę bardziej, lepiej niż teraz umiem. Chciał być jakiś, nie wiem, no dobrym fryzjerem, bardzo dobrym, niedobrym. Dobry to jest mało powiedziane. Czy będę robił, jaki jest mój ulubiony kolor? Czarny, zielony, niebieski i granatowy. Trzy takie cztery kolory. Kolor moich oczu, jaki mam, niebieski. Możecie zobaczyć. Żartowałem. Nie, tu mówiłem serio, niebieski. <clears throat> Jak oceniam swoją osobowość? Jak oceniam swoją osobowość?
Nie wiem, szczerze, nie wiem, nie odpowiem na to pytanie, bo tak, nie myślałem nigdy nad takim czymś. Ile mam rodzeństwa? Miałam raz, dwa, trzy, trójkę brata starszego, siostrę i młodszego brata. Czy mam jakieś zwierzę? Zwierzę mam, to dużo. Miałem tak, psa, sznaucera, teraz mam sznaucerkę, dziewczynę, sukę. I mam jeszcze i mam jeszcze dwa koty. Czy tęsknię za kimś? Tęsknię i to bardzo, ale to nie jest teraz. Bardzo tęsknię za jedną osobą, to dziewczynę. Z kim jadę na przyszłe wakacje? Nie wiem. Na pewno z dziewczyną, może z jakąś jeszcze, może ze swoją ekipą polecę. Zobaczymy. Albo z koleżankami. Zobaczymy, jak to będzie. No, come on, ładuj się. To tak, to jakoś tak to leci, no. O Jezus. Gram sobie w Heroes Generals, żeby wam to dokładnie powiedzieć. Tak. Hej.